Tutaj mamy troszeczkę nowszy sprzęt, ponieważ od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dostajemy co roku jakieś urządzenie. Tutaj lampa do fototerapii, kardiomonitor, inkubator.
I to jest nowszy sprzęt.
I to jest nowszy sprzęt, tak.
I tak samo wykorzystywany.
Tak samo wykorzystywany w momencie, no, kiedy jest to nam naprawdę niezbędne i potrzebne, także jest używany.
Od początku istnienia, funkcjonowania Fundacji Wielkiej Orkiestry dostajemy i otrzymujemy rokrocznie wsparcie. To wsparcie jest bardzo wysokie, bo ono już sięga niemal 2 milionów złotych, jeżeli podsumowujemy całe funkcjonowanie, lecie funkcjonowania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Mamy inkubator, mamy sprzęt do wspomagania noworodka, kiedy się urodzi, no, troszeczkę zmęczony i trzeba by było mu pomóc oddechowo. Mamy stanowiska dla noworodka, także sprzęt, który tutaj w naszym szpitalu posiadamy, po prostu tak naprawdę nawet nie w większości, tylko cały dostaliśmy od Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Szpital rokrocznie nie otrzymuje tylko i wyłącznie tych sprzętów medycznych dla pacjentów pediatrycznych czy neonatologicznych, ale również dla całego szpitala, dla wszystkich pacjentów, również osób dorosłych.
Dostaliśmy przez te tyle lat trwania orkiestry, dostaliśmy bardzo dużo sprzętu i ten sprzęt jest cały czas wykorzystywany, dzień w dzień, chociażby aparat do badania słuchu. Od kilkunastu dobrych lat działa program przesiewowego badania słuchu noworodków i akurat ten sprzęt jest dzień w dzień wykorzystywany. No poza tym pulsoksymetry codziennie wykorzystywane, inkubatory, no to już nie powiem, że codziennie, bo bym skłamała, ale też są jak najbardziej często wykorzystywane. No, lampy do fototerapii, kocyki do fototerapii.
W tym roku złożyliśmy wniosek o ubieganie się dla bardzo profesjonalny aparat do badań mikrobiologicznych, które są wykonywane właśnie w kierunku wykrywania sepsy.
A proszę powiedzieć, gdyby dzisiaj ktoś przyszedł i zabrał cały sprzęt z WOŚP-u stąd, dużo by zostało tutaj?
Nic by nie zostało, tak naprawdę. Cały sprzęt, który mamy, to pojedyncze i chyba stary inkubator by tylko został, którego już praktycznie nie używamy, jest w razie, gdyby, nie daj Boże, coś się wydarzyło, prawda? Ale tak używamy tylko i pracujemy na sprzęcie z Wielkiej Orkiestry.